Razem ze mną jest Piotr Parol. To właśnie on jako pierwszy przekroczył linię mety biegu na sześćdziesiąt jeden kilometrów. Gratulacje, panie Piotrze.
Dziękuję bardzo.
Proszę powiedzieć, skąd pan przyjechał do, do nas tutaj, do Piwnicznej e, i dlaczego akurat taki dystans pan, pan wybrał podczas tegorocznej edycji festiwalu biegowego?
Przyjechałem z Mińska Mazowieckiego, biegłem tą trasę dokładnie to samo trzy lata temu i była pogodna, podobna pogoda wtedy.
I też tutaj u nas w Piwnicznej?
Tak jest, to samo. I chciałem teraz setkę, ale trener mnie odciągnął od tego pomysłu, bo za pięć tygodni planuję coś dłuższego pobiec, więc żebym się porządnie zregenerował.
A jak się pan przygotowywał do tego biegu?
Jeżdżę na treningi na Łysice w Góry Świętokrzyskie i czasami w Tatry, bo mieszkam na płaskich terenach, także jak chcę potrenować porządnie, to gdzieś muszę jechać.
A który raz pan bierze udział w festiwalu biegowym?
Trzeci.
Jak się tutaj panu podoba w Piwnicznej?
Super. Punkty, punkty odżywcze są świetnie zorganizowane. Pomagają wolontariusze, żeby szybko wyjść z punktu.
Czyli rozumiem, czyli rozumiem, że w przyszłym roku też możemy liczyć na pana obecność tutaj w Piwnicznej?
Prawie na pewno. <laughs>
Bardzo się cieszymy. A proszę powiedzieć coś więcej o tej trasie, którą pan dzisiaj przemierzył. Co było dla pana najtrudniejsze na tym sześćdziesięciojednokilometrowym odcinku?
Yy, Jak byłem w połowie trasy, to zrobiła się ulewa i jak zaczęło płynąć strumyki po kamienistych zbiegach, no to to jest najcięższe chyba dla każdego.
No właśnie, podczas startu tego biegu, jak rozmawialiśmy z biegaczami, to jedni właśnie cieszyli się, że jest dzisiaj troszkę chłodniejsza pogoda, że jest chłodniej. Inni znowu narzekali, że woleliby jednak jakby słońce świeciło. Jak to jest w pana przypadku? Czy taka pogoda słoneczna w pana przypadku bardziej pomaga, czy, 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 czy jednak przeszkadza?
Według mnie idealna pogoda to jest taka między dziesięć a piętnaście stopni i bez słońca. Czyli było dobrze, dopóki nie zaczął padać deszcz.
A jakiś kryzys na tej trasie pan miał? Był taki moment, co pan pomyślał sobie, że kurczę, może bym jednak zszedł z tej trasy, zrezygnował, nie wiem, poszedł na piwo, coś, coś zjadł, a, a, a nie biegł do końca. No bo to jest jednak sześćdziesiąt jeden kilometrów, to jest bardzo męczący bieg.
Rozumiem. Kryzysu nie miałem. Czułem tylko narastające zmęczenie, które było normalne, ale na początku biegu, bo ruszyliśmy w siedem osób i około trzynastego kilometra we dwójkę walczyliśmy do trzydziestego kilometra o pierwsze miejsce i wtedy bardzo się bałem, czy nie biegnę za mocno, czy się nie spalę, ale wytrzymałem i zgubiłem go.
Czy startując w tym biegu spodziewał się pan, że uda się wygrać?
Yy, wiedziałem, że mam szansę powalczyć tak o top sześć, a ostateczny wynik to zależy, kto przyjedzie. No, nie znam wszystkich nazwisk, nie znam wszystkich, bo biegam niecałe cztery lata, także w ogóle to jest moje pierwsze zwycięstwo w ultra, w ogóle w górach.
No to rzeczywiście bardzo ładnie. Jak na cztery lata treningów to jest naprawdę świetny sukces. A proszę powiedzieć, bo wspomniał pan o tym, że już wkrótce, za kilka tygodni będzie pan brał udział w jakimś jeszcze bardziej wymagającym biegu. Na jaki to będzie dystans i gdzie?
Jak zdrowie dopiszę, to za pięć tygodni Ultra Kotlina sto osiemdziesiąt kilometrów.
E, czy- A czy ma pan jakiś, nie wiem, e, szczyt, który już jest nie do przeskoczenia? No bo tutaj e, dzisiaj sześćdziesiąt jeden kilometrów, za kilka tygodni e, sto osiemdziesiąt kilometrów. E, Czy ma pan jakiś, mówię już, taki cel ostateczny?
Yy, Jeśli chodzi o granice, no to ludzkie ciało nie ma gra- granic wytrzymałości, ale moim celem są stumilowce.
Panie Piotrze, dziękuję ślicznie, gratuluję jeszcze raz, no i do zobaczenia za rok w Piwnicznej Zdroju.
Jasne, dziękuję. Pozdrawiam wszystkich.